Ty tutaj, wiesz, nie musiał być sam.
Słuchaj, bo trochę, trochę sztywny jestem, wiesz?
To trochę tutaj panowie cię rozepną, a w tym czasie zaprosimy jeszcze dwóch zawodników, którzy dołączą, chyba że woli, żeby co innego ci zrobili.
Panowie mnie rozepną, ale ja mam kolano... Kogo chcesz zawołać?
Twojego kolegę.
Ja nie mam kolegów, człowieku.
Zapraszamy, słuchajcie, dwóch bonusowych zawodników main eventu.
Zresztą Sylwek też nie ma.
Tomasz Olejnik.
Na szczycie jest za mocno. Co to jest? Co on tu robi?
Wojciech Gola.
A ja nie trzymam nauki. No dobrze, yy, to ci tak. Dzień dobry, witamy Tomka Olejnikę, witamy Wojtka Golę.
Ale stop!
I yy,
Co tu się odpierdala?
Siema, siema.
no właśnie, ja, ja też nie do końca wiem, wydaje mi się, że dobrze
Dawno tu nie siedziałem.
Sylwester, coś ty wymyślił.
zapamiętałem. Gdybym, gdybym coś pomylił, to mnie poprawcie, panowie.
A co wymyślił?
Jeżeli...
Ty coś narzekasz teraz, czy co?
Ja cię kurwa nie znam. Kim ty jesteś w ogóle?
A, no ja cię akurat kojarzę, ale...
No ja się domyślam, że mnie kojarzysz, a ja ciebie ni chuj.
Z
No to teraz siema, Tomek, jestem oficjalnie.
Wy jesteście panowie w jednym zespole.
Co?
Tomek, Tomasz, miło mi.
Tomek, a co taki blady jesteś, kurwa?
Taki make-up mi zrobili.
Ta, make-up, kurwa.
A co ty się do mnie teraz przypierdzielasz tutaj, ty?
Ty, ty w proszku się myłeś?
Słuchajcie, ja go przedstawię, to jest największa, to jest druga, druga pizda po waleni.
Sebastian. A, słuchajcie, co do tego walenia, to na wstępie chciałbym powiedzieć, że po tej walce dziewiątego Już nie będzie drugiej pizdy, lecz pierwszą największą pizdą w Polsce będzie Wojtek Gola.
O! Coś... Tak.
Jak dostanie na dziurę dziewiątego grudnia, ja...
Ty, ale poczekaj, to poczekaj, to zrobimy tak, że jeżeli ty wygrasz z Golą i z Wardęgą, to ja cię napierdolę.
To poczekaj, może dajmy wytłumaczyć widzom, panowie, bo y, widzowie jakby mogą trochę nie wiedzieć.
Ale jak ty mnie napierdolisz, jak my mamy współpracować?
Tomek, bo widzowie mogą troszkę...
Ja mam współpracować z tobą?
Tomek, bo
A co?
Cię chyba
widzowie...
Tym bardziej, a tym
Tomek,
pojebało!
bardziej ja z tobą mam
panowie,
Poczekajcie, panowie, dajmy to
współpracować.
panowie, panowie.
wyjaśnić naszym widzom. Sebastian, czekaj chwilę.
Twoje udziały, Gola! Tu jestem, Gola, naprzeciwko.
Słuchajcie,
Adrian, nie, wy, czy możemy wyciszyć Adrianowi?
wyciszmy ten mikrofon, tak.
Wyciszmy Adrianowi mikrofon, bo widzowie mogą troszeczkę nie wiedzieć, co się dzieje. Z informacji, które dostałem, okazuje się, że rozbudowujemy main event i do Sebastiana Fabijańskiego dołącza, nie wiem, czy zgodnie z jego wolą, to się zaraz dowiemy, Tomek Olejnik, a,
On nie ma nic do gadania, bo ja tu jestem legendą, ja tu wracam, więc Seba, ty powinieneś się cieszyć, że będziesz ze mną w drużynie.
a, do, a do Sylwestra Wardęgi, a jak rozumiem, do Sylwestra Wardęgi
Lepszego zawodnika dostać nie mogłeś.
Ale zaraz, poczekaj.
dołącza Wojtek Gola. I ja bym chciał się zapytać, kto to wymyślił i kto dobierał składy.
Poczekaj. No właśnie, kurwa, y, y, moje pytanie jest tożsame.
Sylwester, podobno to był twój
A co ci, co ci się nie podoba, stary?
O co tu,
pomysł, tak? Przyznaj się do tego.
Stary, dziewiątego, dziewiątego oni są
o co tu chodzi? Ale
Olejnik, poczekaj
przegrani.
ja się ciebie nie pytam, mordo, ja się pytam tutaj włodarza.
chwilę. Syl Sylwester, podobno to był twój pomysł, tak?
Nie, rozmawiałem z Sebastianem i też Wojtek był przy tej rozmowie, też wtedy też...
A nagrywałeś?
Nie.
A, no to nie rozmawialiśmy. <laughs>
A co jeśli nagrywałem?
No, kontynuuj.
A co...
No dobrze, Wojtku, to, to był twój pomysł.
Kontynuuj.
Sylwek, Sylwek, to był twój pomysł rzeczywiście?
Nie, to był nasz... Chyba wyszedł ode mnie, żeby urozmaicić jakoś. I uważam, że taka walka, gdzie jest dwóch...
Urozmaicić, urozmaicasz mi. <laughs> Mordo.
Leję, że ludzie...
Ty, Seba, nie wkurwiaj mnie, bo po tej
Ej, y...
Ej, leję, że ludzie, że
walce to jeszcze tobie najebie. Ogarnij się, chłopie.
Czekaj, bo
ludzie piszą...
Jak mamy współpracować, to trochę szacunku zachowaj.
on coś... On coś mówi do mnie, ja nie wiem.
Lu,
Słuchajcie,
No to słuchaj, jak mówię, to słuchaj.
ludzie piszą...
poczekajcie chwilę, panowie. Dostałem informację.
<laughs> Sebastian, ale poczekaj. Sebastian, on ma przynajmniej jedną...
Jak tak to ma wyglądać, to ja zaraz sam do ich dwóch wyjdę, chłopie.
On, Tomek, Tomek po pierwsze jest legendą tutaj Fame M M A, dlatego...
Czekaj, bo... Legębą chyba. Białą gębą.
I co najważniejsze, w porównaniu do nas, on przynajmniej wygrał walkę.
Ty mnie zaraz wkurwisz, to zaraz tobie przypierdolę, a nie im. No właśnie, zacznijmy od tego, ja mam chociaż jedną wygraną, a ty masz przejebane, więc się ogarnij i współpracuj.
Wygrał.
Ale pięć przegrał. To nie jest dobre win ratio.
I jemu, jemu, jemu się coś chyba wyraźnie odkleiło.
To mi się odkleiło.
Leję, że lu, ludzie piszą na czacie...
Stary, po tej walce będziesz miał chociaż jednego wina, kolejne, znaczy pierwszego będziesz miał.
Nie. Ale poczekaj, stop, czyli to wygląda tak, czyli to wygląda tak,
Czekaj chwilę.
A ty będziesz tak zawsze...
że według Wojtka Goli największa pizda zaraz po waginie, wali, wa, waginie walenia niebieskiego przy rozwarciu sześć do dziewięciu metrów jest dołączana do mojego teamu
Jak ty?
No właśnie, tu jest, to jest ogólnie nie fair, panowie.
i to jest według was, i to jest według was, i to jest według
Dobra, słuchajcie.
Serio.
was. Poczekaj, nie, ale poczekaj, bo ja chcę się zapytać.
Ja teraz... Poczekaj chwilę, stój. Ja teraz chciałem coś sprostować.
Kurwa, człowieku, zdejmij okulary, jak do mnie mówisz, nie jesteś Fabijańskim, kurwa.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, ja teraz chciałem coś sprostować. Kiedyś Wojtek powiedział ten nieśmieszny żart, który mógł być śmieszny, bo to była moja pierwsza gala. To było coś nowego w Polsce, wchodziło wszystko tam. Nie, w ogóle nie wiedziałem, jak to się je, w ogóle dopiero teraz ogarnąłem to wszystko po tych innych galach, więc ogólnie mnie to nie rusza, że Wojtek tak sobie docina, ty też. A teraz prosisz mnie o coś, tak? A przed chwilą mnie cisnąłeś. Sam se to zdejmij, albo niech ci to oni zdejmą. No, więc e, ja, ja jeszcze raz powiem, że po prostu to, co Wojtek kiedyś powiedział, dziewiątego się zmieni i on będzie największą pizdą w Polsce.
Ej, ale...
Panowie, ale nie uważacie, że to jest trochę nie fair, że sobie wziąłeś do zespołu Wojtka?
Ale słuchaj, Sebastian zaakceptował te warunki, no mi one odpowiadały również.
No właśnie, Sylwek, bo trzeba to znaczyć, to był twój warunek, tak?
Ej, posłuchaj, ale nie, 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 nie.
Żeby...
Ja mi bardzo zależało, żeby na przykład Nitrozyniak dołączył. Nitrozy...
Do kogo? Też do mnie?
Ej, ale ja leję z tego, że...
Och, ty cwaniaczku młody, ty.
Ej, ale ze mną masz większą szansę niż nitro, nie oszukuj się.
Ty jesteś sprytny lisek.
No, nie ma co ukrywać, ciekawie to rozegrałem.
Chcesz po prostu... Słuchaj, Sylwek, Sylwek, stop, stop.
No właśnie, poczy...
Nazwijmy to po imieniu. Chcesz wygrać cudzymi rękami.
Nie, broń Boże.
Nie, w ogóle.
Jeżeli, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji...
Dobra, to poczekaj, to ja mam pomysł.
Stary, to oni mają więcej do stracenia niż my.
Nie, nie, nie.
Co?
Postaw się w ich sytuacji, stary. Zobacz, w jakiej oni są chujowej sytuacji. Jak przepierdolą, to są skreśleni i my przejmujemy tą federację.
Ja... Mordo. Dobra, okej, okej.
Dlatego Olejnik wjeżdża cały na biało i przejmuje fejma.
Dobra. Dobra, chyba Ferrari ci się za bardzo wjechał na głowę. Natomiast ja mam takie pytanie.
Ty już, Tomek, miałeś swoją federację.
Czy...
Ja leję, że ty dostałeś olejnika.
Dobra, ale poczekaj. Co powiedziałeś?
Że ty dostałeś olejnika.
No właśnie, mordo, no właśnie.
No, a ty dostaniesz od Olejnika w sobotę, więc Wojtek...
Więc o co tu chodzi, Wojtek?
Panowie, ale w ogóle jak wy chcecie walczyć, Sylwester? Bo ty miałeś walczyć z...
Jak?
Ale czemu ty go dyskredytujesz, stary?
Poczekajcie chwilę, z Sebastianem, ale poczekaj.
Normalny zawodnik. Siedem walk miał, tak? Albo sześć.
Wojtek,
Siedem walk?
Doświadczony.
Doświadczony.
poczekajcie chwilę. I teraz...
Doświadczony zawodnik.
Czym doświadczony?
Chociaż w
No ale, ale no
Poczekajcie.
wygrywaniu, bo jedną mam,
Wojtek.
chwila.
nie to co ty.
Sześć walk ma, sześć walk ma Olejnik.
I jedną wygraną, a ty zero. I na noszach cię wynosili, więc się ogarnij.
Olejnik ma...
Dobrze, Wojtek, o Tomku no panuje
Poczekajcie.
I znów będzie
opinia.
No właśnie.
walka trzech na jednego.
Poczekajcie, na...
Który z was bierze Olejnika w oktagonie? Przyznajcie się.
Ale słuchajcie, to się okaże.
Nie, to, za, to zależy, to zależy. Ja
Nie, nie,
Ale jak się okaże?
jestem przygotowany.
o nie, dobra, bo ja się miałem bić z Sylwestrem, to umówmy się, że w pierwszej rundzie walimy się my, a potem zobaczymy.
Przez co się okaże?
To wszystko wyjdzie w praniu.
Ale jak wyjdzie?
Nie, nie, nie.
Jak się dogadacie, Sebastian?
Regulamin jest in progress. Regulamin jest jeszcze nie signed.
No, no właśnie.
Ale czemu ty w ogóle dyskredytujesz olejnika, stary?
Okej.
Ty się popłakałeś ze
Bo
No właśnie,
śmiechu,
ja nie wiem, kto to
słuchajcie. A i
Wojtek.
jest.
słuchajcie, wracając do regulaminu, to ja teraz do tej walki kondycyjnie jestem tak zajebiście przygotowany, a mi się tu jedna rzecz nie podoba, bo...
Mordo, to jest jakiś Monty Python. Kurwa, ty o sobie cały czas mówisz. Mordo, pogadajmy o nas.
A co mam o tobie gadać, jak ty nie jesteś tutaj pępkiem świata?
A, a czemu, Sebastian, nie poprosiłeś o kogoś innego?
Pogadajmy o nas.
No musiałeś podpisać umowę, żeby ten pan tutaj zasiadł.
Ja nie miałem nic do gadania, tutaj inni ludzie rozdają karty najwyraźniej, ale ja nie pamiętam, człowieku, ja byłem w ogóle cały czas na noszach.
On się obudził dopiero.
Dobra, wracając do tematu, ja chciałbym, aby w regulaminie zostało zmienione, że Liczenie czasu jest cały czas, a nie, że podczas... Yy...
Liczenie czasu jest cały czas, mordo, naprawdę zmień, zmień,
Dobra, język mi się trochę plącze, ale
Myślę, że możemy to dopisać do
zmień to.
dobra, wiecie, o co mi chodzi, że
regulaminu, Tomek.
Weź, naprawdę.
nie ma przerwy pomiędzy...
Dobra, może powiedzmy właśnie o zasadach, bo jak rozumiem, jakby wchodzicie jakby dwóch po jednej stronie, dwóch po drugiej stronie i dobieracie się w, w pary, w których będziecie walczyć, ale oboje musicie walczyć jeden na jeden. Nie może być tak, że dwóch się na jednego rzuci.
Tak, tak. Nie może być, że dwóch rzuca się na jednego. To jak wyjdzie,
Szkoda,
Pojedynek jest w
jeżeli Sebastian...
bo, bo tak naprawdę, kurwa, to ja jestem sam w tym oktagonie.
boksie.
A może ja jestem sam, chłopie, to ty nic nie pokazałeś na żadnej swojej walce, a ja chociaż coś pokazuję.
Ale
Pojedynek jest w boksie, boksujecie panowie, trzy rundy po trzy minuty normalnie i jeżeli jeden dostanie knockdown, to walka jest przerywana, czekamy aż on wstanie i knockdownów może być nieskończoność, z tego co wiem, tak?
Tak, i właśnie o to mi chodzi. O to mi chodzi, że ja chciałbym, żeby wtedy był dalej czas.
Tak, i Benny Hilla będziemy bawić się i gwarantuję wam, że Benny Hill będzie taki, że potem, jak po naszej walce będą tiktoczki z muzyczką te, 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 jak będziemy się kurwa ganiać po tym oktagonie jak pierdolnięci.
<laughs> Nie wiem, no, Tomek wam wyjaśni.
panowie, ale to może ustalmy to, ustalmy to teraz na konferencji.
Fajny pomysł, chłopaki, naprawdę.
Proszę chwilę, olejnik.
Po dżentelmeńsku.
Kto się z kim bije? Kto bierze z was olejnika?
Nie ma ustalenia, to wyjdzie w praniu. Jeżeli wy...
Ja biorę olejnika właśnie.
<laughs> Jeżeli wyjdzie tak, że Sebastian pobiegnie do mnie i na przykład mnie uderzy, no to my nie możemy z Wojtkiem razem gubić. Wiadomo, że ja wtedy oddam. <laughs>
Dobra, to który miał rekordy w sz- szkoły w bieganiu?
Ja mam czarny pas.
Chyba go tu nie ma teraz. Dobra, wracając do tematu, po prostu podczas knockdownu fajnie by było, jakby czas dalej leciał, ponieważ ja kondycyjnie zajebiście się teraz przygotowałem, a wy będziecie wtedy mieli więcej czasu na odpoczynek, więc pod siebie gracie, więc ja
Tak, ja też tak...
Ale to jest w ogóle...
tutaj chciałbym zmianę tej zasady.
Dobra, przeczytaj mi, bo masz okulary, bo ja nie, nie dowidzę.
To jest w ogóle niesamowite, że Tomek Olejnik,
To poproś kogoś innego.
Skład.
słuchajcie, Tomek, ja ciebie w ogóle nie widzę w sieci, a ty nagle przychodzisz cały na biało i masz main event na fejmie.
Co tutaj jest?
No i oto jestem. Hello. Dzień dobry.
Właśnie, właśnie widzisz, chodzi chyba o to, że po prostu yy, chłopaki,
Dobrze, Wojtek.
Chodzi o to, że każdy na mnie tutaj wyczekiwał, a nie na ciebie i tyle.
chłopaki albo Sylwek sam w pojedynkę po prostu wymyślił sobie największą pizdę, jaką można byłoby wybrać, żeby ją zbić.
Zamknij tą pizdę, bo największą pizdą będziesz ty po tej walce, jak ja tobie pierdolnę na niej.
To sobie po prostu wybrał tego człowieka, którego ja w ogóle nawet nie znam. Znaczy, słyszałem, że jest największą
Wojtku, jak obserw...
Wojtek, zaraz my się będziemy napierdzielać, a nie ja z wami, bo on mnie bardziej irytuje w tym momencie niż wy.
pizdę.
Wojtku, jak obserwujesz drużynę
Bez kitu, chłop, jesteś irytujący w chuj.
Mordo, ja się tobie nie dziwię, że ja cię irytuję, bo ja kurwa pół Polski irytuję.
przeciwną, czy tobie jako włodarzowi nie było trochę głupio przyjmować propozycji tej walki? I czy sam nie czujesz, że to jest troszeczkę nie fair?
Znaczy, na pewno chciałem też wesprzeć Sylwka. Dla mnie to jest fajna przygoda.
Nie, ale na Boga, bo dlaczego nie fair? Ja nie, nie, bo jak ja się biję? Na Boga, ludzie, znowu robicie ze mnie, że ja jestem lepszy od olejnika.
A jak się bije Sebastian Fabijański?
Ale na przykład ja, ja bym...
Chodzi o to, że Wojtek się...
Tego nikt nie wie!
No właśnie, tego nikt nie wie,
Właśnie, kurwa!
Bo on się nie
stary.
Tego
Ale chodzi o to, że
bije, może dlatego.
nikt nie wie!
Wojtek bije się dobrze po prostu, a tutaj no o panach jest opinia, że raczej nie i o tobie, że też raczej nie.
Tego nie wiemy, dawno nie walczyłem w sumie, nie?
No tak, no ale raczej jest opinia, no że lepiej się bijesz niż Tomek Olejnik.
Czy Wojtek się bije dobrze? No ma
Zobaczymy.
Sebastian.
przynajmniej jedną wygraną, ale na przykład y, ja się nie czuję lepszy od Olejnika, ani się nie czuję lepszy od Sebastiana.
Dwie.
Może być tak, że ja będę właśnie najsłabszy w tej walce.
A wiesz czemu, Sylwek, nie czujesz się lepszy ode mnie?
Na...
Co to za rej? No, ja, dlaczego?
Bo ja mam jedną wygraną.
Właśnie, jak to, jak to czu, jak się czułeś wtedy?
Jakie to uczucie jest?
Na pewno lepiej niż ty teraz.
Okej.
No, akurat tutaj bym polemizował jednak.
Dobra.
Panowie, zaraz do was jeszcze przejdziemy.
Wrócimy do was jeszcze tak.
Ej, ale mam pytanie, mam
Uwolnijmy może Sebastiana.
Myślę, że Sylwek, myślę, że Sylwek jest jednak w zdecydowanie lepszym, lepszej kondycji niż...
pytanie. Ej. <laughs> Mam pytanie, czy wy się umówiliście, że będziecie sobie docinać, czy to wychodzi naturalnie?
Stary, on mnie wkurwia tutaj, bo się do mnie przypierdziela o nic, chłopie.
Człowieku, ty, ty mnie pytasz, kto się tu na co...
Ja, ja go oglądam w kinie, on do mnie się dopierdziela. Myślałem, że jest spoko.
Mogę już? Dziękuję bardzo. To ty powinieneś wiedzieć, kto tu się z kim na co umówił. Przecież to ty wszystko wiesz, Sylwester.
Ale nie, skąd mogę wiedzieć, czy wy się dogadaliście teraz na zapleczu, czy że będziecie sobie dokuczać?
Ale ja też nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja go nie znam, chłopie, no ja nie wiem, kim to, ja nie wiem, kurwa, kto to jest, no mówię ci zupełnie szczerze, no.
Już się dowiedziałeś, to nie mów, że nie wiesz, kim jestem.
Ja nie wiem, kto to jest Tomasz Olejnik, no, w sensie przedstawił mi się przed chwilą.
Dobra, Sebastian.
Legenda Freak Fightów.
Dobra, Sebastian, może odwiążę.
Dwa miesiące.